I ponownie jestem przed Wami. Dzisiaj kolejne dwa akordy, które Wam przypomnę. Mianowicie akord Fis-dur i Fis-moll. Są to proste akordy, o ile już przyswoiliście sobie wcześniejsze akordy, czyli F-dur i F-moll. Z jakiego powodu? Z takiego, że wyglądają one dokładnie tak samo, w tych samych, yy, można powiedzieć, yy, tak samo przyciskamy struny, z tym, że przesuwamy ten akord F-dur o jeden próg w stronę pudła rezonansowego. Czyli jeżeli mamy akord F-dur, proszę bardzo, to przesuwamy go, nic nie zmieniamy w układzie palców, przesuwamy go o jeden próg w stronę pudła. I już mamy akord Fis-dur. Oczywiście w tym akordzie Fis-dur możemy odjąć mały palec, Fis-moll, Fis-dur siedem, tak to się nazywa ten akord. Używamy go w zależności od klimatu. Oczywiście od klimatu utworu. Czyli przykładamy, odkładamy, przykładamy, odkładamy. Dobrze. A teraz możemy jeszcze zrobić taki myk, że ten palec wskazujący, który przykrywa wszystkie struny na progu drugim, zwolnimy w ten sposób, że przyciśniemy tylko palec, y, tym palcem strunę szóstą. Czyli pozostałe pozostają wolne, przyciskamy tylko szóstą, natomiast palce pozostałe, czyli palec drugi, palec trzeci i palec czwarty, układamy tak jak do akordu Fis-dur, kiedy przyciskaliśmy palcem wskazującym wszystkie struny. Teraz podnosimy ten palec wskazujący w ten sposób, żeby tylko naciskał nam strunę szóstą. Brzmi on wtedy tak.
Kiedy przyciśniemy, palec wskazujący tak, a kiedy puścimy, brzmi tak. Warto to wykorzystywać. A teraz akord fis-moll. Również on jest łatwy, jeżeli wcześniej przyswoiliście akord F-moll, który wyglądał tak. Tu mieliśmy F-dur, odejmowaliśmy palec środkowy, mieliśmy F-moll, a teraz kiedy przesuniemy o jeden próg w stronę pudła, mamy już fis-moll. Tak mieliśmy fis-dur, kiedy palec środkowy był przyciśnięty na strunie trzeciej od dołu na, na trzecim progu, a kiedy go odjęliśmy, mamy akord fis-moll. W tym akordzie możemy odjąć mały palec również i tylko mieć wskazujący przyłożony i palec serdeczny na czwartym progu piątej strunie. Kiedy przyłożymy mały palec, brzmi to tak. Kiedy puścimy, troszeczkę się zmienia. Czyli fis-dur i fis-moll. To dwa akordy, które dzisiaj Wam przypomniałem. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.